Mówicie o zaprzyjaźnionym multimilionerze, no zaprzyjaźnionym, ale z wami. Wraz z rodziną wpłacił 200 tysięcy żywą gotówką na kampanię Trzaskowskiego. Jego firma sponsorowała Campus Polska. Pan minister Lasek mówi, że się w kwietniu dowiedział, że ta działka jest prywatna, a po pół roku świadomie swoją decyzją przedstawia nową strategię zagospodarowania otoczenia, które centrum magazynowe lokuje na tej prywatnej działce, przysparzając jej właśnie tego wzrostu wartości. Pan Smolarz z PSL-u kłamie w oświadczeniu KOWR-u 27 października, że nie może odkupić tej działki, podczas gdy w księdze wieczystej, w akcie notarialnym jest 8 warunków, pod którymi może odkupić. Rozliczcie się z tej afery, kiedy będą u was nie zawieszenia, ale dymisje. Przede wszystkim Smolarza i Laska. Dziękuję.
Ale przyznacie też państwo, że logistykę miał dobrą, że tych na przykład musów z Telusem na Campus nie wysłał, bo to by było rzeczywiście trudne.